Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony jak zwykle pandolar, a to pierwszy odcinek z nowej serii na moim kanale Czołgi za żetony albo czołgi za przepustkę. Jeszcze nie wiem, na jaką nazwę, jako tutaj Dollar Corp się zdecydujemy, bo jest to kwestia, powiedzmy, sporna w cudzysłowie. Zobaczę, jak to Hakan zrobi, wtedy będę wiedział, więc albo czołgi za żetony, albo czołgi za przepustkę. Będzie to seria, w której będę pokazywał wam swoje pojazdy, które zdobywam z Battle Passa za żetony. Będę je recenzował tak jak czołgi premium i ewentualnie mówił, czy opłaca się te czołgi brać, czy też ich się nie opłaca brać pod względem czysto przyjemnościowo z gry. Te czołgi nie mają bonusu do zarabiania, są to typowo fantanki, które możecie sobie wziąć, żeby sobie nimi po prostu grać. Także teraz dzięki temu właśnie, dzięki tej serii będziecie wiedzieć, co ja sądzę o danym pojeździe z... o danym pojeździe z po prostu żetonów, nie? No nie mam jakoś dużo, ale uznałem, że taka mała podseria, dlaczego by nie? No aktualnie widzicie, mam, czarf-, mam A F S-a, mam Obiekta i mam Charfutura. Yy, także no są to trzy pojazdy tylko, wiem, że wy macie już pewnie wszystkie i macie po tysiąc bitew na każdym, ale dla kogoś, kto powiedzmy dopiero zaczyna z wotem albo będą to jego pierwsze przepustki dopiero nadchodzące, to warto, myślę, zobaczyć po prostu, co ja o danym pojeździe sądzę. Także zapraszam Was do oglądania tej serii. Pamiętajcie tylko, że recenzja jest czysto subiektywna i jest często brana na podstawie moich odczuć. Także e, tyle, jeżeli o to chodzi. E, A F S jeden, czyli dziewiątotierowy amerykański pojazd właśnie za dziewięć żetonów z przepustki bitewnej. E, możecie go zdobyć. E, co możemy o nim powiedzieć? E, przejdziemy sobie oczywiście na początek do statystyk. Średnie uszkodzenia czterysta, średnia penetracja dwieście pięćdziesiąt osiem, nieźle. Ładowanie działa dziewięć sekund, również jest spoko. Minus dziesięć stopni, opuszczanie jest rewelacyjne, rewelacyjnie. Czas celowania dwie sekundy i rozrzut na sto metrów zero trzydzieści sześć. Mogłoby być lepiej, ale źle nie jest. Działo ma całkiem przyjemne. Ja się również zgadzam z tym, co statystyki tutaj mówią. Żyw-, żywotność, a rozwinąłem siłę ognia. Żywotność. Ponad dwa tysiące H P, ale warto brać sobie poprawkę, że mam tutaj dodatek z ulepszeń polowych, który daje mi sześćdziesiąt i mam tutaj dodatek, który daje mi tutaj ulepszone wzmocnienie, czyli normalnie mielibyście na tym czołgu tysiąc osiemset punktów wytrzymałości, ja mam ponad dwa tysiące. I teraz tak, pancerz kadłuba sto dwadzieścia jeden na przodzie, osiemdziesiąt dziewięć na boku, trzydzieści osiem na tyle, no słabiutko. Duże te gąski przyjmują, co jest spoko, aczkolwiek rzeczywiście dolną płytę niesamowicie łatwo przebić, górną no już ciężej, bo jest pod dość dużym kątem. Jeżeli chodzi o wieżę, prawie trzysta milimetrów na przodzie, sto dwa na boku, pięćdziesiąt jeden na tyle. No i tu standardowo boki, tył wchodzą, nie? Wieża przednia jest całkiem fajna i rzeczywiście potrafi odbić. Jedynie w ten włas tutaj yy, potrafi wchodzić, o ile ktoś przyceluje.
Pancerz dość średni, H P jest całkiem dużo. Mobilność trzydzieści pięć kilometrów na godzinę i to, w, i, i to bazowo, co jest całkiem fajnym wynikiem. dwanaście do tyłu również daje radę i prędkość obrotu kadłuba trzydzieści cztery stopnie na sekundę, także też całkiem nieźle. Maskowanie nie bierzemy pod uwagę, bo jest to czołg ciężki. Zasięg widzenia czterysta czternaście metrów, ale jak widzicie, mam tutaj bonusy i mam tu też rzeczy, które mi ujmują, także jest to całkiem niezły zasięg widzenia. E, bazowo byłoby to no trzysta siedemdziesiąt metrów, trzysta osiemdziesiąt. Wystarcza jak na czołg ciężki, nie jest to, nie jest wymagane po prostu więcej w tym pojeździe, nie? E, jeżeli chodzi o moje wyposażenie, tu kolejna fajna rzecz czołgów za, za żetony z przepustki bitewnej, to wyposażenie. Bazowo mamy tu duży zestaw naprawczy, który nie dość, że zwiększy szybkość naprawy modułów, to jeszcze naprawia wszystkie uszkodzone moduły, także fajna sprawa. Do tego mała apteczka i automatyczna gaśnica. dwadzieścia pięć pocisków zwykłych, dwanaście goldowych i trzy hajki. Najczęściej gram na full goldzie, ewentualnie na bardziej miękkie cele. Po prostu używam pocisków standardowych, haków prawie w ogóle nie używam, wożę głównie dla sportu. Jeżeli chodzi o moje wyposażenie, mam tutaj dosyłacz, wentylację i wzmocnienie, standardowy zestaw na czołg ciężki i na tym zestawie gra mi się najprzyjemniej. Czasami wzmacniam się jeszcze dyrektywą na, e, na szybkość przeładowania lub na wentylację, żeby jeszcze zwiększyć osiągi tego, e, pojazdu. Nie, nie chcę montować na razie. E, no jak widzicie, załoga czteroperkowa, naprawa, braterstwo broni, perki wspomagające strzelanie w ruchu, yy, perki zwiększające zasięg widzenia oraz intuicję, która jest aktualnie w trakcie robienia, nie? Yy, także tak to się prezentuje, moi drodzy. Na dobry początek mogę powiedzieć, że lubię ten czołg, jest on fajny, jest on przyjemny. Moim zdaniem jest warty uwagi, a czy jest warty uwagi, podsumujemy sobie na koniec, a teraz przejdźmy już do bitewki. Dobra, moi drodzy, jesteśmy w bitewce. E, bitewka na mapie, jak widzicie, Ensk, e, losowanie na dziesiątki. Także, no, takie losowanie po środku, no widzicie, jeżeli chodzi o X V M, a tutaj się nim nie sugerujmy. Mam to nie po W N-kę, tylko dlatego, że mogę sobie odhaczyć czołgi, które są niewymaksowane. Ale do meritum mamy po prostu według X V M lepszy skład. Yy, także postanowiłem pojechać sobie jako czołg ciężki do miasta. Yy, mam dobry czołg ciężki, A F S, tak, przedstawiam moją statystykę, jest dobrym czołgiem. Yy, od razu ładuję golda, trzysta czterdzieści peny, pozwoli mi przebijać tutaj wszystko. Yy, i jadę sobie, moi drodzy, no spokojnie.
We wskazane miejsce. Jak widzicie, czołg jeździ dosyć, dosyć żwawo, jak na czołg ciężki. Na pewno jest to o tyle spoko, że możemy przemieszczać się w po prostu fajny, fajny i bezpieczny sposób. Nie ma tego ryzyka, że nie dojedziemy do bitwy, bo czołg jest na tyle szybki. Teraz widzicie pierwszy strzał w I S A siedem, no i niestety nie przebity, ale trudno. Ja mam dużo pocisków. Teraz kolejny strzał i tu mnie ziomek ruszył i też niestety nie przebijam, tym razem w I S A trzy. Poleciało w bok, nie tak jak celowałem, ale trudno, nie przejmuję się. Jak widzicie, czekam dalej na okazję, wrogów jest dużo. Pierwszy spocik zrobiony i teraz wychyla się I S, który zostaje za czterysta czterdzieści. Niestety nasz tutaj obiekt ginie, dziesiątotierowy. Głupio wyjechał, no i jego żywot się skończył. Mm. Tu są te patony, ich jest mnóstwo tych czołgów teraz w bitwach, te co je oddawali za darmo, ten Patton tank. Jest to dość łatwe do przebijania, także jak widzicie, pyk, strzelam, trzysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń. No i teraz postanowiłem, że nie będę się tu cisnął, spróbuję jakkolwiek zmienić flankę i, i po prostu zrobić coś więcej. Teraz I S siedem się odbija, ja niestety też się odbijam, także wymiana wychodzi na zero. No i na razie tak średnio, nie? No dużo tych czołgów nieprzebitych, dużo oczywiście błędów tutaj po mojej stronie w celowaniu. Yy, teraz mamy Kernawrona, znaczy Conquerora, wybaczcie, i gdzieś tam szukam sobie okazji, no ale jak widzicie, średnia bitwa idzie i nagle się wychyla M sześćdziesiąt, kolejna dziesiątka i ona już dostaje ładnie w bok. No, pierwsze trzy strzały oddane, H P jeszcze nie straciłem, także mimo tych nieprzebić nie jest źle, bo ja na tym nie tracę, a oddaję już kolejny strzał w Conquerora, także już tysiąc sześćset damage'a zrobione. Jeszcze jeden strzał i powinienem się H P-kowo spłacić, także będzie już dość spoko. Mam tu dość dobrą miejscówkę, przeciwnicy o dziwo wychylają się na mnie. Ten Is tutaj gra bardzo ostrożnie, ale to mi nie przeszkadza, ja się nie śpieszę, żeby z nim walczyć, bo teraz wychyla mi się Conqueror i znowu dostaję, moi drodzy, za ponad czterysta. I teraz wychyla się znowu Is. Celuję, on mnie strzela w gąskę, a ja trafiam za trzysta osiemdziesiąt dwa i pół tysiąca przebite, także nie ma źle. Mm, trzy pociski goldowe mi zostają. No ja sobie pozwalam grać na goldzie, to jest czołg za żetony, on ma dawać przyjemność. I teraz kolejny strzał za trzysta dziewięćdziesiąt dwa. Biorę go w innej kategorii, mm, właśnie dlatego, że jest to czołg za, za żetony, co wyjaśniłem na początku. Yy, I dlatego też właśnie lecę sobie full goldem, bo mogę, bo ja się bawię tym czołgiem, to jest czołg, to jest mój fun tank, ja lubię grać I F A-em bardzo, jest to bardzo fajny pojazd za żetony. Ale do podsumowania dojdziemy sobie później. No i widzicie kolejne strzały. Tutaj przyjmuję pierwszy raz od Isa, jest to pierwsze. Na siedem strzałów tylko raz mnie przebili, jak widzicie w tej bitwie. Reszta to były odbicia i strzały po gąskach. M sześćdziesiąt tutaj dobity, pierwszy frag, cztery tysiące trzysta obrażeń. No i zostały tak naprawdę, moi drodzy, dwa czołgi. Mm, widzę, że na tego T pięćdziesiąt siedem Heavy już się pchają, także na mapę patrzę i postanowiłem, że jednak pojadę sobie po wafla, bo widzę, że gdzieś tu stał w rogu mapy, raczej się nie ruszył. No i teraz się wychyla. Niestety fałka go trafia i kończę go cztery tysiące pięćset damage'a i drugi frag na moim koncie i tak się ta bitewka kończy. Bitewka nic specjalnego, aczkolwiek myślę, że na tyle fajna, że pokazała ten czołg w całkiem dobrym świetle, a w podsumowaniu już powiem, czy rzeczywiście warto wydać swoje ciężko zarobione żetony, żeby go zdobyć. No i moi drodzy, jesteśmy już na skrzyniach końcowych, nie ma tutaj dużo, pierwsza klasa, brutal i ogień skuteczny. Pod względem damage'a najlepszy, pod względem expa najlepszy, pod względem zniszczeń tutaj byłem, widzicie, no dwa tylko miałem, no ale ładnie się ta drużyna rozłożyło. No każdy praktycznie coś w tej bitwie swojego dołożył do tej wygranej, także udało mi się być na samej górze. piętnaście strzałów oddanych, piętnaście trafionych, dwanaście przebić, cztery i pół tysiąca uszkodzeń, damage zablokowany przez pancerz tysiąc osiemset sześćdziesiąt i czterysta z hakiem asysty. Yy, no tam troszkę wyszedłem na minus, jak widzicie, no ale to jest standard w tych czołgach, że się na minus, yy, wychodzi. Yy, dlaczego? Dlatego, że po prostu grałem goldem, ca-, całą bitwę gram goldem, także no wychodzę na minus. Tu wyszłem niby na plus, ale tylko dlatego, że była misja. Plus pamiętajcie, że teraz, kiedy to nagrywam, są operacje świąteczne i mam plus pięćdziesiąt procent zarobku. Także moi drodzy, co sądzę o A F S-ie? A F S jeden to naprawdę fajny, przyjemny czołg ciężki, który potrafi odbić, ma bardzo fajne działo i może szkolić wam amerykańską załogę na czołgi ciężkie. Jak najbardziej ten czołg mogę polecić, jest on przyjemny, uwielbiam go. Jest to chyba jedyna dziewiątka w całym wocie, którą polubiłem, więc to już o czymś świadczy. Jeżeli nie chcecie zbierać na czołgi typu Cobra, czy tam inne czołgi po dwadzieścia parę żetonów, tylko chcecie coś za kilka żetonów, to A F S jeden wydaje się bardzo fajnym wyborem. Także bierzcie, moi drodzy, korzystajcie, ja serdecznie polecam. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało, zostawcie łapkę, zostawcie suba na kanale i widzimy się w tych kolejnych materiałach. Hej ludziska, piona.